Witajcie na kanale Z Wędkarskiego Pudełka. Jestem na zawodach i to nie byle jakich zawodach. Są to zawody z okazji 70-lecia mojego koła, koła, do którego należę, Kleń Strzyżów. To jest koło, które wybrałem zupełnie świadomie, nie ze względu na lokalizację, nie ze względu na adres zamieszkania, ale ze względu na to, że tworzą to koło naprawdę świetni ludzie, niesamowici, bardzo zdolni, utalentowani i utytułowani zawodnicy, ale z drugiej strony po prostu pasjonaci. Także w przemiłym towarzystwie te dzisiejsze zmagania. Zaczęliśmy o 7 rano łowić. No i cóż, mam do tej pory szarpanina z terenem troszeczkę. Mam do tej pory dwa wymiarowe klenie i okonka. Trzymajcie kciuki. Odcinek zdaje się mało uczęszczany. Zresztą byłem tutaj bodajże w zeszłym roku. Wtedy fajnie połowiłem. Może jest jakaś szansa i teraz trafić parę ciekawych rybek. Nie ukrywam, mi bardzo zależy dzisiaj na tym, żeby złowić różne gatunki ryb. Jest taka kategoria aktywny wędkarz. Zwycięża ten, kto złowi najwięcej gatunków punktowanych. Oczywiście przydałoby się, żeby to były przyzwoite ryby, bo jeżeli ktoś będzie miał trzy rybki, jazia, malutkiego klenia i okonka, a ktoś drugi te same ryby, tylko większych rozmiarów, to wygrywa ten, kto ma większe. Ja już mam klenia i okonia, nie będzie lekko. Bolenie dzisiaj strasznie grymaszą, a to właśnie głównie pod kątem bolenia moje starania wędkarskie. Kleń i boleń to w pierwszej kolejności. Okonie jako przyłów traktuję, tym bardziej, że już mam jednego, także nie będę się na nich skupiał specjalnie. No chyba że się gdzieś pokażą jakieś lepsze średniaki, to wtedy tak. Wypatruję też brzany, także brzana i boleń to są te ryby, które aktualnie najbardziej mnie interesują. Nie liczę specjalnie na duże klenie, nie jestem specjalistą od dużych kleni na tej rzece, ale kto wie, czasem może się coś trafić ciekawego. Ja już nie przedłużam, jeszcze chwila spaceru i z tego co kojarzę zaraz powinienem mieć zejście do wody. Takie trochę na złamanie karku, ale z braku laku. Niech będzie i takie. Trzymajcie kciuki, a ja lecę z tematem. Jest pierwsza rybka.
O, fajny klenik. Chlas. Podbiera. Elegancko. I się wypiął. <laughs> Ale jest już mój. No i dobra. Siedzi. No nie wiem, czy będziesz miał miarę. Pewnie nie, ale cię sprawdzimy. Najważniejsze, że biorą 23,5 cm. Przyprowadź tutaj prababcię, bym cię prosił o to serdecznie. Kolejny rybek, niewielki. Obstawiam, że 24,5. Nie, wymiarowy. No rybek, zmykaj. Tam przy tych trawach w cieniu może coś stać. Okonek. A cóż to, a któż to? Klenik malutki. Jak widzicie, bandzaj totalny. Ale cóż poradzić, to jest z wędkarskiego pudełka. Po prostu bierzemy nogi za pas i przez te pokrzywy, chaszcze, zarośla do wody. Och, nie ma lekko, nie ma zmiłuj. Tym bardziej, że dzisiaj słoneczko przysparza dodatkowego utrudnienia. Będzie ponad 30 stopni w słońcu. Także się usmażymy. No ale dobra, nie ma zmiłuj, to są zawody. Także do przodu.
Słuchajcie, wypatrzyłem bolenia. Nie jest to okaz, ale jest wymiarowy. Nie mogę mu zejść na głowę centralnie, a tak właśnie doszedłem do wody. Także cofam się, schodzę w dół, pewnie ze 100 metrów, 150. Po cichutku postaram się zejść i dopiero będę go podchodził. Uff, nie wiem, czy mnie widział, czy nie, ale może akurat. Skarpa prawie że pionowa. Kurczę, żeby nie wyrżnąć orła, co mi się już zdarzyło na tej rzece. Dobra, kontrolowany zjazd. Wow. Najgorzej, że człowiek po drodze się plącze w to całe zielsko. Plącze się i kurczę, może mieć problem czasami z zatrzymaniem równowagi, z utrzymaniem równowagi. Udało mi w kość to zejście. Bierzemy się za łowienie. O, tu jeszcze ciągnę za sobą dziadostwo. Przede wszystkim nie wolno mi wejść na głowę tym rybom. Także pomalutku, pomalutku, bez pośpiechu. Boleń nie wyglądał specjalnie na aktywnego, ale już go namierzyłem. To jest sporo. To jest sporo. Słuchajcie, jakkolwiek to zabrzmi, w sytuacji takiej jak ta, podstawowym zagrożeniem jest to, że weźmie ryba. <laughs> Wiem, jak to brzmi. Podstawowym zagrożeniem jest to, że weźmie ryba, ale nie ta, którą namierzyliście, na którą polujecie, tylko sporo mniejsza, która będzie szybsza w dotarciu do przynęty. No i wtedy często kończy się to wypłoszeniem pozostałych rybek, które stoją na miejscówce. No teraz aktywne przemieszczanie się, szukanie ryb, które by chciały coś zjeść. Apetyty im zrzedły wraz z pojawieniem się sporej ilości światła w wodzie. Temperatura rośnie, woda prześwietlona. No niestety, z takimi warunkami dzisiaj idzie nam się mierzyć. Dzwonił Karol, u niego licho, same małe klenie. Ach, no tak to bywa. Będę się przesuwał w górę rzeki dosyć szybko, rzucał pod drugi brzeg. Jak trafię na jakąś rybę skorą do żerowania, powinno się udać. Mam nadzieję, że da się ten odcinek przebrodzić bez wychodzenia, bo nie uśmiecha mi się łażenie w wysokich trawach i pokrzywach i innym dziadostwie.
No mam dwa klenie i okonia na razie. Okoń ze 20 tam 2 czy 3. 33 i tam 25 z hakiem. Za mały jesteś, za mały. Czemu nie urosłeś większy? Przyprowadź mi tu większego braciszka starszego. Rok temu w tym rewirze, na tej miejscówce stały okonie. Kto wie, może nadal tu są. Przydałoby się poprawić tego okonka, którego mam złowionego. Wymienić go na jakiegoś większego. No ale życzeniowe myślenie, a rzeczywistość swoje. Będąc w takim miejscu, grzechem byłoby nie oddać kilku rzutów z myślą o brzanie. Nawet jeżeli ich nie widać, nie musi ich być widać, mogą dyskretnie sobie tutaj stać. Zdziwiony jestem brakiem okoni, zupełnym brakiem okoni na miejscówce, która darzyła w zeszłym roku, no ale trudno. Ach, spudłowałem zacięcie. Poprawimy. Tymczasem jedno zacięcie spudłowałem, a oczywiście mniejszą rybę wciąłem. Zazwyczaj to tak jest. Raczej niewymiarowy, ale dla formalności.
Kolejny rybek. Wielkość podobna. Tamten jest wymiarowy, zdążyłem sprawdzić, a ten jest nawet większy, pewnie z centymetr. Nie ma tu jak ich zmierzyć i zrobić im zdjęcia, niestety. Ach, coś za coś. Kolejny rybek. Spójrzcie sami. Trzy klenie w mojej siatce, w moim podbieraku. Idę teraz poszukać miejsca, gdzie będę mógł zrobić im zdjęcie i zmierzyć je. No słuchajcie, z tych rybek jedna okazała się nie mieć 25, no taka stykowa, ale to nie będziemy się bawić w stykowe ryby. Natomiast dwie są wymiarowe. No słuchajcie, o ile kleniki miały ochotę współpracować, to mam nadzieję, że ich sąsiad również będzie skory do współpracy. Tak z 10 metrów powyżej tych kleni stoi boleń. Zaatakował dwa razy drobnicę. Spróbuję go na Twitcha skusić. Bardzo by mi się przydał ten boleń. Jeszcze muszę kawałek przejść w górę rzeki i atakujemy. Trzymajcie kciuki. Podejście okazało się trudniejsze niż myślałem. Grzęznę tutaj w mule po kolana. Każdy centymetr naprzód to walka. Masakra. Zmęczenie daje o sobie znaki. Posadziłem woblera na drzewie, nie mogłem go stracić. Będzie mi jeszcze dzisiaj potrzebny. Udało się go odzyskać. Ciekawe co to? Myślę, że kleń. Klenik. Chodź do podbieraczka. Fajnie, że wpadłeś. Bardzo się... Jezus. Ochlapał mnie i się wypiął.
O proszę. Ach ty, wracaj. Skubańcuchu jeden. Chcesz się wypiąć i uciec. A. Mam nadzieję, że to widzieliście. To się nazywa branie. Zdrowe, piękne te klenie. Silne. Trzymajcie kciuki, oby któryś z kolei okazał się być jaziem albo boleniem wymiarowym. Byłoby wspaniale. No kurde, odprowadza i nie chce. I nie chce wziąć. O, siedzi. Co on tak dziwnie idzie? Proszę Państwa, wpadł i okonek.
Wiem, że kolega ma okonia 27 cm, także nawet czasu nie tracę na robienie zdjęcia. Zmykaj. Teraz się obudziłyście. No kochani, bardzo zadowolony jestem. Szybka zwijka teraz. Zostało mi kawał drogi do samochodu. Mam godzinę czasu jeszcze. Także ta godzina to w sam raz na powrót i może jeszcze kilka rzutów tam bezpośrednio już przy samochodzie. Zobaczymy. Może czasu jeszcze wystarczy, może nie. Będę się rozglądał po drodze, ale nie mam czasu, żeby się zatrzymywać nawet w ciekawszych miejscach. Tylko i wyłącznie gdybym widział żerującego bolenia, rozpryskującą się od ataków drobnicę, to przystanę dosłownie na 2-3 rzuty i tyle. Ach, pięknie, pięknie. Klenie mnie wynagrodziły. Bardzo jestem zadowolony. No, nie liczyłem, szczerze mówiąc, że aż tak dobrze połowię. Twitch od Dorado, Ratlin Seeker spisał się znakomicie, a ja prawie wywinąłem orła, także kończę nagrywać. <laughs> Kończę nagrywać, chowam kamerę i idę do samochodu. Kawał drogi jeszcze. Że ja o tym wcześniej nie widziałem. Jakieś wycięte stanowisko grunciarzy. Prezent od losu. Dziękuję panowie grunciarze za wycięcie ścieżki. Rewelacja. Hardcore. Jak to mówią, na skróty. Ryzyko jak skurczybyk.
Prawie że urbex, można powiedzieć. Krew mnie zaleje z tą drogą powrotną. Cywilizacja. O ludzie.
Dziękujemy. Brawo, Aniu.
No słuchajcie, taka ryba, jaka dzisiaj została złowiona, to już dawno nie padła na Wisłoku, także jeszcze raz wielkie gratulacje, spowiadaj się, jak do tego doszło, że ten kleń trafił na twoją wędkę.
Dzięki. Znaczy powiem Ci tak, no byłem w górnym odcinku, dawno nie wędkowałem tu, bo teraz już nie mieszkam tu, pochodzę ze Strzyżowa, ale no wyprowadziłem się, od 6 lat nie byłem na Wisłoku.
Ale rodzinne strony, jakby nie było.
Nie, no tak, rodzinne strony, pamiętam rzekę, chociaż się bardzo pozmieniała przez ten okres. No, głównie nastawiałem się na klenia i okonia, bo takie było moje założenie. Okoń w ogóle nie żerował. Kleni było bardzo dużo drobnych, miarowych, ale drobnych. I w jednym miejscu już prawie pod koniec zawodów w cieniu miałem też drobne klenie i prowadziłem przynętę przy powierzchni, no i zastał akurat taki 55 cm. I udało się. No.
W jakiej kondycji była ryba? Troszkę cię tam powodziła, czy...
Znaczy nie, ryba była w bardzo dobrej kondycji, ja o ryby dbam, dlatego że łowię głównie na sanie pstrągi i wiem, że ryba przy takiej temperaturze, no trzeba się z nią obchodzić delikatnie, starałem się jak najszybciej porobić te zdjęcia i wypuścić ją.
Ale mocny był? Na kiju dawał czadu?
Nie, bo jest woda bardzo ciepła. Jak jest woda bardzo ciepła, te klenie są nienatlenione i one są słabe.
To prawda, czuć różnicę.
One są słabe i one nie walczą tak. Jakby woda miała, temperatura wody, a nie wiem, powyżej 20 stopni ma na pewno, to one by walczyły. A ten był jakoś tak bardzo spokojny, wjechał do podbieraka, do cycaka, nie było <laughs> żadnego problemu z nim.
Powiedz mi, to jest największy kleń twój z Wisłoka?
Tak, to jest największy.
No to jeszcze raz, wielkie gratulacje. I jeszcze pytanko ostatnie. Na co skusiłeś tę rybę?
To jest taka <laughs> przynęta, może nie będę reklamował, chińska.
O!
Chińska, ale ja dużo testuję chińskich przynęt. Po prostu jeżeli się nie sprawdzają, je utylizuję. Ale są niektóre takie woblery, znaczy to są woblery jakby podróby oryginałów.
Okej. Mhm.
I sprawdzają się też bardzo dobrze.
No ale jakościowo widocznie dobre.
Tak, radzą sobie.
A jaki rodzaj akcji tego woblera?
To jest z drobną pracą taki, zamiata ogonkiem.
Mhm, mhm.
No taki typowo do klenia, do łowienia.
Okej, okej.
No i jakoś się udało. Próbowałem dziś na różne przynęty, na larwy, bo ja asortyment mam przeróżnych tych przynęt, no ale dzisiaj się nastawiałem na klenia. Próbowałem za okoniem, ale okoń, nie wiem, co się z okoniem dzieje na tym, że...
Ale z boleniem też dzisiaj była kicha totalna.
Boleń. Ja boleni to na takich rzekach to tak średnio. Wolę większe rzeki, duże zbiorniki zaporowe i łowienie na powierzchniowe woblery. Tak, lepsze są efekty, po prostu jest więcej emocji.
Mhm. Słuchaj, w pełnym słońcu złowiłeś największego klenia z Wisłoka jak dotąd. No, wymarzony dzień po prostu wędkarsko, także wielkie gratulacje.
No tak, udało się.
No i co? Idziemy, kurczę, jeszcze tutaj pogadać, zbić piątki z ludźmi. Bardzo miła atmosfera i super zawody wypaliły.
Tak, jak zawsze koło strzyżowskie. Mam nadzieję, że dalej tak będzie. No, mi już nie będzie dane, no chyba że z zaproszeniem będę wpadał do kolegów.
Czyli co? Życzymy drugich 70 lat, na pewno.
Oczywiście.
Jeszcze raz, dzięki.
Hej.
Och, taki skwarny dzień, sama przyjemność usiąść nad wodą w cieniu drzew i w tych właśnie pięknych okolicznościach żegnam się z Wami. Pięknie dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli film się Wam podobał, koniecznie dajcie łapę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie z Wędkarskiego Pudełka, zmieńcie to. Zjedźcie na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwoneczek. Wtedy będą powiadomienia przychodzić do Was z dużą regularnością, ponieważ ja regularnie od ponad 4 lat co tydzień w piątek o godzinie 20 publikuję swoje filmy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, w sekcji komentarzy dajcie o nich znać, postaram się podpowiedzieć. Jeżeli chcecie wspierać Z Wędkarskiego Pudełka, rozwój tego kanału, macie taką możliwość. W opisie filmu i w komentarzu pod filmem podlinkowuję platformę Buy Coffee To, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę. Pięknie dziękuję za każde tego typu wsparcie, to umożliwia mi działanie na większych obrotach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam połamania kija i wracam do domu szczęśliwy, wyłowiony. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!